Powiedzcie mi, skąd się wziął hip-hop i, i, i gdzie ta kultura w ogóle y, powstała?
No w zasadzie sam hip-hop wywodzi się z Afryki od y, tak zwanych murzynów, którzy w swoich y, grupach po prostu oni wygrywali sobie rytmy na tych swoich bębenkach i do tego składali tam jakieś swoje rymy pierwsze i po prostu później, gdy zaczęli do Nowego Jorku ich tam do Ameryki wywozić jako niewolników, oni tą swoją kulturę przenieśli, to wszystko zaczęło się właśnie w Ameryce, tam zaczęli y, muzycy układać y, tak zwane bity, czyli to są podkłady, do których artyści hip-hopowi rymują.
No.
No i tak się głównie to wszystko zaczęło i rozwija się to do dzisiaj. Ogólnie hip-hop w Polsce zaczął funkcjonować gdzieś od po końcu, pod koniec lat osiemdziesiątych.
Po osiemdziesiątych coś takiego, no.
osiemdziesiąte lata, nie?
Dobra, a powiedzcie mi w takim razie, czym się różni hip-hop od rapu? Bo z tego, co, co pamiętam, to, to rap też właśnie to jest czarna muzyka, prawda?
No, hip-hop, hip-hop bardziej polski po prostu. Hip-hop się głównie z Polski wychodzi i tam e, a rap to bardziej...
Hip-hop ma głębszy przekaz, a po prostu rap to jest takie rapowanie, ruszanie się na scenie i w ogóle.
Dokładnie, głębszy przekaz, a rap to jest... E, do,
Czy to znaczy, że, że co, że hip-hop y, powstał w Polsce?
no, można to, można to śmiało powiedzieć, nie?
Tak, tak. Bardziej z Polski się wchodzi, nie?
Bo po prostu tu chodzi o hip-hopie bardziej o przekaz, o głębię, o głębię utworu, o to, co, to, co artysta dany przedstawia, nie? I podczas tego, że to jest zrymowane również w tych bitach, a rap jest bardziej takim oldschoolowym i klasycznym odłamem hip-hopu. W sumie rap jest pierwszy, a hip-hop jest odłamem rapu. O, tak to można określić, nie? Czyli rap powstał bardziej w Stanach Zjednoczonych, były to takie bardziej gangsterskie utwory typu, no nie wiem, N W A, no, N W A, takie składy, nie?
Znaczy po prostu to było mówienie wtedy do tak zwanego bitu, czy, czy do podkładu muzycznego, nie?
Mhm.
A hip-hop to jest po prostu przekazywanie wartości, czy tam emocji, które chce przekazać artysta swoim słuchaczom, odbiorcom utworów.
Dobra, mówicie o bicie. No ja akurat wiem, co to znaczy bit, ale podejrzewam, że niektórzy nasi widzowie nie bardzo wiedzą, o co chodzi. Co to jest ten bit?
No beat to jest podkład muzyczny, no. Po prostu ktoś, ktoś robi go na komputerze po prostu do tego, no.
Robiony na komputerach lub, lub po prostu z, wygląda to tak, że no powiem,
Może,
Ale czy to znaczy, że co, każdy, każdy podkład może być bitem, czy bit musi mieć jakiś czymś szczególnym się charakteryzuje?
czy to może ja się na ten temat wypowiem, bo ja akurat e, zajmuję się tym, bo jest, pro, pro, produkuję, znaczy nie produkuję, tylko po prostu tworzę własne podkłady i to polega na tym, że po prostu tak jak w każdym podkładzie muzycz, muzycznym e, podkład ma pe, e, perkusję swoją, żeby wszystko szło rytmicznie i do tego dorzuca się tam jakieś, e, no nie wiem, jakieś sample tak zwane, czyli dźwięki, które po prostu w utworzeniu i w ułożeniu w danych tam nutach, tonacjach, one tworzą jakieś tam dźwięki, jedną całość i do tego po prostu można wtedy zarymować swój tekst, w którym przekazuje się tam właśnie swoje przesłanie jakieś i swoje wartości, które chce się podać odbiorcom ty, tych utworów.
no, no, bęben, stopa, bas, sample, jakiś scratch, nie?
Czy hip-hop, który powstał w Polsce, jak mówicie sami, czy, czy zdobył popularność gdzieś również poza Polską?
No oczywiście, no.
No oczywiście, no Francja, Niemcy, Anglia, to wszędzie jest, hip-hop jest wszędzie, to już opanował cały świat, naprawdę, to jest, to jest wszędzie, nawet w Chinach, wszędzie, no wszędzie.
Anglia. Anglia, przede wszystkim Anglia, nie?
Na Litwie, Czechy, wszystko jest.
Mówią, że hip-hop umiera, ale to jest zupełna nieprawda. Jest, cały czas są now- nowe składy powstają, nowi ludzie się z tego wywodzą i to naprawdę się rozwija.
Nie, to tak samo jak, dokładnie, to jest, to jest, to, to jest na tak szeroką skalę rock and roll czy coś, to można to porównać.
No to można na przykład zobaczyć po tym, jak są zaproszenia z zagranicy na przykład do polskich składów i jest jakieś tam połączenie z zagranicznym składem, jak chłopaki tam się jednoczą i nagrywają razem jakieś tam wspólne utwory, na przykład Paktofonika nagrywała z niemieckim zespołem, było część utworu po niemiecku, część po polsku i po prostu są połączenia W W O z SoundKylem, z Francją nagrywało, no to się wszystko łączy, bo jest duży rozwój, po prostu no mnie to cieszy bardzo, bo ja się też tym zajmuję i
Hip-hop jest nieśmiertelny. A na przykład to było Francja, Sandkaj na przykład też tam wschodni. Mm. No i Polska jest według mnie i, i nie tylko według mnie Polska po prostu no jest no naprawdę głównej ścisłej czołówce, nie? Podejrzewam, że właśnie Stany, Polska, Francja to jest główna taka czołówka. W ogóle hip-hopu.
Czyli przynajmniej jeden gatunek muzyki, który wywiódł się z Polski i uzyskał popularność na świecie.
Tak jest, no.
No tak, można to śmiało określić.
Można tak powiedzieć.
Dobrze, muzyka. Jesteś ubrany w dosyć charakterystyczny strój, który właśnie się zawsze kojarzy z hip-hopowcami, a więc luźna, luźna bluza, tak, taka, taka, taka kapuca, prawda, kaptur, do tego spodnie. No jakbyś wstał, to byśmy pewnie zobaczyli, że to są spodnie, o, no właśnie, takie typowe spodnie hip-hopowców. Czy to jest rodzaj buntu, czy to jest, czy wy chcecie się w jakiś sposób odróżnić?
My się odróżniamy w ten sposób, nie? To jest nasz styl ubioru. Nie będziemy się ubierać jak na przykład, nie wiem, tam rock'n'rollowcy.
Każdy, no jak, jak,
Rock'n'rollowcy mają długie włosy, my mamy na przykład różne ubrania, krótka fryzura i tak dalej, nie?
chociaż są też ludzie, co po prostu, nie wiem, co na przykład, nie wiem, Mustafa lub ktoś tam z Wrocławia, co dready i w ogóle i naprawdę robią bity, produkują White House Magiel.
No właśnie, wy macie wszyscy krótkie włosy, a gdzie wasze, gdzie wasze dredy?
Naprawdę nie chodzi tak samo jak kiedyś kultura hipisowska miała tak, że ktoś ma krótkie czy ten, nie chodzi o to, ktoś ma coś w sercu, nosi, przekazuje, idzie tym topem, tym, nie topem, tylko po prostu tym torem. To już jest w ogóle według mnie wszystko.
A co wy macie w sercu?
Ojej, strasznie pas, pasje i strasznie, no i każdy ma swoje wartości na pewno, nie?
Sercu? Pasje. No i doświadczenia życiowe, nie? Przede wszystkim, nie? Dosyć duże.
Każdy ma tam jakieś swoje wartości życiowe.
bo to tak jak jest w każdym zawodzie na przykład, no nie można się kierować pieniędzmi, bo jeżeli już to ktoś robi dla zarobku, a nie, nie dla siebie, czy dla własnych tam odwzorowań jakichś, czy dla uzyskania jakichś większych emocji, dla przekazu dla publiczności, to wtedy po prostu człowiek już zaczyna inaczej to produkować, wtedy już nie jest to takie, nie widać w tym własnego natchnienia, nie widać w tym, jak się w to serce wkłada.
To szybko padnie.
Po prostu jeżeli to się robi dla kogoś, czy tam jeżeli to już się kieruje w stronę pieniędzy, to już nie ma takiego przesłania.
Wy przekazujecie wasze teksty. Właśnie się zawsze zastanawiałem, czy to jest rapowanie, czy to jest śpiewanie, czy to jest mm, de, jakieś deklamacje. Co, o co tu chodzi? Jak to, jak to wy to określacie?
Czy to jest rymowanie? Ogólnie rymowanie, bo to jest każdy wers się łączy jak rymem na końcu i tam no wyróżniamy w języku polskim różne rymy, bo są żeńskie, męskie, parzyste, nieparzyste.
Czyli tak, rapowcy rapują, piosenkarze śpiewają, a wy po prostu rymujecie.
Chociaż są również, ogólnie
A o czym rymujecie najczęściej?
Znaczy, no w ogóle o życiu, nie?
sytuacja życiowa, która cię
Tak.
O tym, co nas otacza i no ogólnie co o tym, co
najbardziej, nie wiem, co cię boli, co, co byś chciał powiedzieć.
Się potem
widzimy po prostu.
To może jakiś przykład tekstu.
wyrażamy po prostu swoim życiem.
No właśnie w tym momencie tak nie bardzo. <laughs> Nie, nie, no naprawdę w ogóle nie, nie, nie kojarzę swoich tekstów swoich.
Znaczy...
Czyli, czyli to nie jest tak, że wy, robi, wy improwizujecie, że, że po prostu wychodzicie. A może jakiś krótki, jakiś krótki taki, taki na skojarzenia, taki, ja wiem, no, yy, zaimprowizujcie coś.
Daj beatbox.
No dobra.
Widzi, co się robi? Dzieciaki na ulicach nie mają jak zarobić, będą walić po piwnicach, będą walić sklepy radia, będą ludzi też okradać. Za mały w tym zarobek? Przyjdzie nowa branża, czas na luksusowe auta, haracze, wymuszenia, tak się rodzi nowa mafia. Mówisz, że to niemożliwe, pytasz, czemu z tych dzieciaków wyrosły takie świnie. Odpowiedzi szukaj tam, gdzie mieszkali, gdzie się wychowywali. Gdzie są teraz ich rodzice, stary pewnie siedzi, matka leży gdzieś przechlana. Rodzice mieli wskazać właściwą drogę w życiu. A co pokazali, że gdy ci coś nie idzie, to najlepiej chwycić od razu za kieliszek, pozostawić wszystko sobie, spadać coraz szybciej na dno i pozwolić, żeby zło tego świata cię dopadło, tak.
Dobra, czy wy to y, na bieżąco wymyśliłeś te słowa?
To nie był freestyle, ale...
No, no na poczekaniu tak jest.
To jest na, to było na poczekaniu, czy byłeś...
To jest, no, to jest mój tekst ogólnie, kawałek z mojej piosenki, nie?
Taki no, ale jeżeli...
Ale na tworzenie tekstu to ja nie mam problemu, nie?
No może też teraz ktoś zrobił jakiś freestyle, ale to...
Można freestyle też jakiś tam.
Co to jest freestyle?
Freestyle to jest na poczekaniu, wymyślanie słów, dobieranie i rymowanie.
No jakiś tam, to, ale to...
No dobrze, ja akurat rozumiałem wasze słowa, ale, ale często kiedy się słucha e, hip-hopu, to dosłownie naprawdę nie można nic zrozumieć. E, ja rozumiem, że... że no ma, aha.
Trzeba, jak jest za głośna muzyka do słów, to też po prostu się miesza wszystko do, do takich rzeczy, no
Ale to zazwyczaj są masterlingi, jest, to są masterlingi, to już jest robienie wszystko
To w sumie to
ale tak.
i...
zależy od tego, kto chce słuchać, bo jeżeli ktoś już po prostu ma takie nastawienie, że on już nie chce tego słuchać od razu, no to nie zrozumie nigdy słów.
Dokładnie jest tak, nie?
Znaczy nie chodzi o zrozumienie sensu słów, tylko w ogóle o, o samą zrozumiałość wymowy. No, są tacy, którzy mają naprawdę bardzo kiepską dykcję i nie wiadomo, o co chodzi. Czy możecie wskazać takich wykonawców, na których byście się chcieli wzorować, który waszym, którzy waszym zdaniem robią to bardzo dobrze?
Znaczy,
Przede wszystkim Sokół.
Ostry Sokół, Peja, nie wiem, kto jeszcze dobrze robi. No, jest dużo, jest dużo, jest dużo.
znaczy to jest no głównie no Warszawa, jest Poznań, no
Warszawa ogólnie chodzi, nie? Warszawskie składy,
Warszawa, Poznań, no i Wrocław jeszcze
Łódź,
Poznań, Łódź.
ewentualnie, nie?
Białystok, no jest mnóstwo tych wykonawców.
O, Białystok W N B, nie W N B.
Mówiąc tu na przykład o raperach czy hip-hopowcach, którzy nie rymują wyraźnie, znaczy dla mnie na przykład z zespołu Hemgru Wilkon sepleni trochę, bo ma problem z wymową, ale ja go po prostu w stu procentach normalnie rozumiem.
Też go normalnie odbieram.
Jest w pełni dla mnie zrozumiały i no po prostu no
I jeszcze, no, naprawdę kozacki przekaz na sto procent.
jego wada wymowy na przykład niczym nie przeszkadza mu w rymowaniu, bo jest no zrozumiały w pełni dla mnie i no nie wiem, dla kolegów na pewno.
O ile można wybaczyć wady wymowy, na przykład seplenienie Muńka Staszczyka Stila, to, to raczej tutaj, to tutaj, ale tutaj wy mówicie bardzo szybko, prawie no jak, jak karabin maszynowy wypluwacie słowa, więc chyba jednak trzeba to, musicie chyba bardzo, bardzo starać.
To hip-hop też wypatrzymy.
No, tyle o ile nam idzie, nie?
No, jest jak jest. Zobaczymy, co przyniesie dalej ten czas.
Czy wy nagrywacie swoje utwory w jakiś sposób, czy tylko, tak?
Tak, tak jest, tak nagrywamy, ja nagrywam.
Macie, ma, macie coś, co byście nam mogli przedstawić, żebyśmy mogli w naszej telewizji puścić?
Znaczy będzie niedługo, bo chcemy z wami zrobić się teledysk mały i nagrać kawałek, nie?
Na pewno no teledysk coś tu i, i mamy kilka takich pomysłów na taki mały programik też można by uskuteczniać się jakoś, pokazywać inne składy hip-hopowe, które są dobre, a są niewybite.
To wam puścicie nasz kawałek, nie?
Nie wiem, nawet możemy przejść nawet na jakieś kapele typu regowe, bluesowe, pokazywać po prostu młode talenty, które po prostu chcą być usłyszeni, a nie mają gdzie i jak i przestrzeń.
A gdzie wy się prezentujecie najczęściej?
No, są koncerty po prostu organizowane tutaj w naszym gronie przez znajomych, przez kolegów.
No to są takie koncerciki, no. Przez znajomych, bo Leszno, Leszno jakby nie patrzeć jest małe, ale, ale no jest, jest, jest parę osób, grupka takie, co na przykład naprawdę dobrze, dobrze to robią i, i, i będzie ciekawie.
Którzy też po prostu dzielą pasę razem z nami. Każdy, każdy koncert hip-hopowy, który po prostu jest w lesie, no yy, każdy chłopak, który chce coś zarymować, czy tam jakiś kawałek swój przedstawić na, na scenie, to wchodzi na scenę, bierze mikrofon, no i tak, jak to się mówi, leci z tematem.
Śmiało może wejść na scenę i, i zareprezentować się. No takie podziemia, nie bardziej. Mhm.
Czy macie takie miejsce w Lesznie, jakiś klub, gdzie się zawsze spotykacie? Jeżeli ktoś by chciał z wami nawiązać kontakt, to w jaki sposób to może zrobić?
Przez kolegów albo jakoś, nie? Tam mamy swoje miejscówki, w których siedzimy, nie?
No.
Może zdradzić takie miejsce, gdzie najczęściej was można spotkać, nie wiem, jakaś knajpka, jak, jak, jakiś pub.
No my jesteśmy ogólnodostępni i ogólnomiastowi, także no nie mamy jednego wybranego miejsca, bo...
Ogólno to tu, tu, tam, tam, także...
A macie jakąś stronę internetową?
Nie, nie, no obecnie jeszcze nie ma nic takiego. Chociaż na MySpace Bird jest, nie? No. Ale
Ale to chodzi o to, że no po prostu ja nie mam czasu, żeby bawić się w strony, bo stronę internetową trzeba prowadzić, trzeba ją najpierw zbudować, też trzeba odpisywać na komentarze, tam trzeba ją to po prostu edytować i po prostu to dużo czasu zajmuje, a samo tworzenie muzyki dla mnie jest bardzo pochłaniające i czasochłonne, dla, dlatego też
no. Jakby nie patrzeć.
To jeszcze powiedzcie, ile wy macie lat?
ja mam lat dwadzieścia.
My również.
dziewiętnaście.
Czyli, czyli wiek chyba, nie, chyba najlepszy dla hip-hopowców, tak? Już na tyle jesteście, na tyle już macie w głowie poukładane, że już wiecie, co byście chcieli przekazać, prawda? A jeszcze na tyle jesteście młodzi, że macie tam ten entuzjazm i tą chęć do przekazywania tego.
Tak, mamy jeszcze tą własną krytykę w naszych oczach, widzimy wszystko i po prostu umiemy lepiej na przykład przedstawić czy opisać coś, co nas denerwuje i nie mamy do tego tam...
Samoocena jest, dokładnie.
No i wiemy, jak coś źle zrobimy, to wiemy, co po prostu poprawić, a nie, że my zrobiliśmy to najlepiej, że jesteśmy tam ogólnie najlepsi. Tak jak tu pozdrawiamy grupę G P D z Leszna, który w ogóle nie rozumie, jak oni rapują, nie?
Nie no, śmiałem.
Siedmiu chłopaków w grupie, nie? Wszyscy się pytają, o czym oni nawijają, no to.
Czy wy w trójkę tworzycie jakąś grupę, czy...
No nagramy teraz kawałek, nie?
Na, na razie jeszcze nic, ale no będzie pierwszy, pierwszy utwór, będziemy robili pierwszy kawałek.
Pierwszy, który pracujemy nad pierwszym utworem, nie? Po prostu, także niedługo będzie nasz kawałek pokazany.
A jak wasza grupa się będzie nazywać w takim razie?
No jeszcze nie wiemy,
Jeszcze, jeszcze nie ma
Jeszcze nie wiemy nic, nie?
ale to
Na razie
koncepcji na to.
wszystko jest
pracujemy nad
Wszystko będzie z planem,
spontanicznie,
utworem, potem będziemy
także
spontanicznie wszystko się zawsze
pracować, nie?
no.
wymyśla i...
To co, co czekamy w takim razie na pierwsze nagranie. Zapraszamy was do studia, nagramy jakiś teledysk wasz, prawda? I, i, i wtedy, wtedy zaprezentujemy naszym, naszym widzom yy, no, wasze umiejętności. Dzisiaj daliście próbkę. Yy, no mi się podobało, powiem szczerze.
No miejmy nadzieję, że nie tylko panu.
Dobra, dziękuję wam bardzo w takim razie za rozmowę, a państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. A może właśnie pozdrowienia, może pozdrowić chcecie kogoś?
No wiadomo, no, pozdrawiam wszystkich.
Wszystkich, co są w temacie.
Dokładnie. I skończmy na tym. Starczy, starczy. Ja wiem, kogo pozdrawiam na pewno.
Dobra, dziękuję. Yy, Dziękuję państwu bardzo za uwagę. Do, do usłyszenia i do zobaczenia.
Widzi, co się robi? Dzieciaki na ulicach nie mają jak zarobić, będą walić po piwnicach, będą walić sklepy radia, będą ludzi też okradać. Za mały w tym zarobek? Przyjdzie nowa branża, czas na luksusowe auta, haracze, wymuszenia, tak się rodzi nowa mafia.